Dziś pokażę Wam dokładnie, jak działa system, który tworzy za mnie treści na różne social media, który pobiera jeden długi tekst, na przykład artykuł na bloga, albo post na LinkedIn, albo newsletter i tworzy gotowe posty, rolki i shorty na różne platformy. I nie tylko pokażę Wam, jak jest zbudowana ta automatyzacja, natomiast też udostępnię Wam szablon, cały szablon tej automatyzacji, jak również kalendarz treści, który jest w arkuszu Google oraz kalendarz treści w Notion, tak żebyście mieli absolutnie wszystko, co jest Wam potrzebne do tego, żeby uruchomić tą automatyzację i żeby ona mogła działać też po prostu u Was, u Ciebie. A więc po tym filmie będziecie mogli w kilka minut generować cały tydzień albo i miesiąc treści automatycznie. Pokażę, jak można ustawić ilość tych treści, która jest generowana, żebyście sami mogli dostosować tą ilość do własnych potrzeb. I najlepsze jest to, że ten system nie wymaga żadnego kodowania. Zostańcie ze mną, bo pokażę Wam, co musicie zrobić kroczek po kroczku, żeby mieć coś takiego w pełni działające u siebie. A więc zaczynamy od tego, że klikacie sobie w link w opisie tego filmu i wchodzicie w moją społeczność AI Business Avengers, która jest kompletnie darmowa. Wchodzicie sobie w zakładkę Classroom, agenci AI i automatyzację. To właśnie tutaj przechowuję różne automatyzacje i agentów AI, które udostępniam na swoim YouTubie, o których mówię też w różnych swoich social mediach. Wchodzicie sobie w zakładkę Social Media Army i już tutaj pokazuję, jest screen, jak wygląda ta automatyzacja, co robi ta armia agentów AI, jej zastosowania, czego warto, cały kompletny opis, jak również te zasoby. Szablon całej tej automatyzacji, który możecie sobie zauploadować do waszego n8n, kalendarz treści w arkuszu Google oraz kalendarz treści w Notion. Dlaczego dwa kalendarze treści? Zaraz do tego przejdę. A więc pokrótce, co teraz musicie zrobić? Po prostu klikacie sobie tutaj szablon, klikacie download, pobiera Wam się plik, wchodzicie w wasze n8n, wybieracie nowy workflow, klikacie trzy kropeczki, import from file i w ten sposób sobie po prostu tutaj wgrywacie ten plik, który pobraliście przed chwilą. To jest plik JSON. Nie musicie wiedzieć, co to jest plik JSON. Wystarczy, że n8n wie i od razu wypluje Wam, brzydko mówiąc, coś takiego, co jest bardzo piękne, nawiasem mówiąc. I teraz jak działa cała ta automatyzacja?
A więc w kalendarzu treści w arkuszu Google jest zawarty jakiś długi nasz post, post, który napisaliśmy sami albo który utworzyliśmy z pomocą AI, nieważne. W każdym razie załóżmy, że to jest post na LinkedIn. Ja przynajmniej w ten sposób do tego podchodziłem. Mam długi post na LinkedIn i teraz ustawiam sobie status draft. Koniecznie musi być ten status. Teraz ta automatyzacja działa w taki sposób, że wchodzi sobie że tak powiem, w arkusz Google i jeżeli jest już połączona, oczywiście mamy połączone credentiale i tak dalej, to też jest bardzo ważny element, o którym nie będę tutaj mówił, nie będę się na nim skupiał. Natomiast właśnie ta automatyzacja pobiera takie komórki w naszym arkuszu Google, które mają status draft. Tak jak właśnie nasz jeden post, który pokazałem przed chwilą. Dlaczego akurat arkusz Google, a nie na przykład Notion? Dlatego, że taki długi post w Notion prawdopodobnie musielibyśmy przechowywać w środku danego bloku, a n8n ma dosyć nieprzyjemny i trudny sposób wyciągania informacji z bloków w Notion. Czyli krótko mówiąc, nie chcę się bawić w jakieś skomplikowane rzeczy i Wy zapewne też się nie chcecie bawić w skomplikowane rzeczy, wobec tego troszeczkę to omijamy. A dlaczego inne posty już nam przychodzą na Notion i są zapisywane w kalendarzu w Notion? Bo dla mnie osobiście jest to wygodniejsze. Jeżeli Wy chcecie zrobić sobie to w inny sposób, to jak najbardziej do tego zachęcam. Nie będzie to trudne, żeby później to odpowiednio pozmieniać. Natomiast dla mnie było osobiście wygodniej wszystko sobie trzymać w moim kalendarzu treści w Notion, do którego Wy również dostajecie dostęp, kiedy wchodzicie sobie w Skool, w moją darmową społeczność, klikacie kalendarz treści w Notion i po prostu dostajecie czysty kalendarz, w którym już możecie zapisywać własne treści. Tak więc tak to wygląda od tej strony. I teraz, kiedy już automatyzacja pobierze nam ten długi post, on zostaje automatycznie zapisywany w naszym kalendarzu treści w Notion, tak żebyśmy po prostu mieli tam wszystko. I później Threads Agent tworzy nam tekst na podstawie tego długiego tekstu, który po prostu ma maksymalnie 500 znaków, więc może być udostępniony na platformie Threads, na platformie X. I nie tylko tworzy nam jeden post. To jest najfajniejsza rzecz w tej automatyzacji, ale tworzy nam 5 postów. Tak ustawiłem, żeby było 5 postów i zwraca nam tą wartość w odpowiednim formacie. Nie będę tłumaczył dlaczego tak, a nie inaczej, po prostu Później zobaczycie, o co chodzi. Krótki opis, prompt i po prostu zasady, według których ten agent ma tworzyć te treści dla nas. I agent AI jest oparty o DeepSeek, do którego mamy dostęp poprzez Open Router, czyli takie narzędzie, które zebrał masę różnych modeli LLM w sobie i możemy po prostu wybierać, z jakiego chcemy korzystać. Dlaczego DeepSeek, a nie na przykład OpenAI albo Gemini albo coś innego? Bo DeepSeek jest tani. Tworzymy tutaj dużo postów, które mają brzmieć w podobny sposób. Zobaczcie, jak to tutaj jest określone. One są, wszystkie pięć postów ma się różnić jedynie hookiem. Podałem mu jakieś tam różne zasady, podałem mu również call to action, które powinien zastosować. I no właśnie dlatego wykorzystujemy DeepSeek, żeby po prostu dużo za to nie płacić. No i mamy jeszcze tutaj taki element jak output parser. Dlaczego w ten sposób? Bo te pięć postów nie zostaje nam dzięki temu utworzone po prostu jeden pod drugim. Pięć postów jest później rozbijane za pomocą takiego elementu jak split out i po prostu tworzy nam pięć różnych komórek później w naszym kalendarzu treści w Notion. Przez co, jeżeli wejdę sobie, nie wiem, tutaj w status, no to każdy z tych tekstów po prostu już wygląda inaczej. Mógłbym tutaj Wam pokazać więcej tego. Akurat tutaj jest wideo. Wybrałem już tutaj filtrowanie, żeby mi pokazywało same posty. I jak widzicie, dostałem tutaj same posty na X albo na platformę Threads. To już po prostu w zależności od tego, gdzie chcecie publikować takie krótkie posty. Natomiast jak łatwo jest zauważyć, tytułem tego jest mail. Każdy jeden tytuł tej treści to jest mail, dlatego że dotyczy to jednego głównego posta, konkretniej mówiąc tego. Ten post tutaj jest podpisany jako mail, a więc dlatego też nam tutaj utworzył treści o tytule mail i jak widzicie, jak sobie to porównacie, w zasadzie różni się to tylko hookiem i call to action. Reszta treści jest taka sama. I takich postów możecie mieć 5, możecie mieć 10, 15, w zależności od tego, jak chcecie. To jest bardzo dobra opcja, żeby na przykład testować różne warianty hooków albo różne warianty call to action i na tej podstawie zobaczyć, który naprawdę trafia do odbiorców i przy okazji nie wymyślać ciągle różnych innych treści, ponieważ Nasz przekaz, przekaz każdego z Was jest zawsze jednoznaczny. Zawsze mówicie o tym samym, wobec tego nie ma co za każdym razem wymyślać czegoś nowego, czegoś od zera. No i dokładnie tak samo to wygląda tutaj, jeśli chodzi o Shorts Agent. Ten agent AI również ma dopasowany jeszcze dłuższy prompt i w jeszcze inny sposób trochę nam tutaj tworzy te nasze treści, bo później, oczywiście zasada działania jest taka sama i też tworzy nam 5 skryptów do rolek, czy tam do shortów, do treści na TikToka. Natomiast oprócz tego tworzy nam jeszcze odpowiednie hasztagi i opisy. Jak teraz sobie wejdziecie tutaj, to zobaczcie. Tutaj jest akurat już status published, natomiast zobaczcie, że tutaj mam zaznaczone, na jakie platformy ma tworzyć, ale również captions oraz, czyli krótki opis oraz hasztagi, które są nie do końca wygenerowane przez AI. Nie chciałbym polegać na AI przy tworzeniu hashtagów. To są hasztagi, które ja mu poleciłem, żeby w różnej kolejności po prostu dodawał do tego opisu i jak najbardziej tutaj w przypadku tego agenta AI, który tworzy nam skrypty do tych rolek, również korzystamy z DeepSeek. No i teraz zobaczcie, pokazałem Wam opis oraz hasztagi, ale kiedy wejdziemy sobie do środka, to mamy tutaj skrypt do tej rolki. A więc teraz automatycznie ten skrypt zostaje nam utworzony na podstawie tego jednego długiego posta, artykułu, maila, który utworzyliśmy wcześniej. Nie musimy się zastanawiać w ogóle nad tworzeniem skryptów. Mamy odpowiednio dobrany hook, odpowiednio dobrane body, czyli treść całej rolki i odpowiednio dobrane call to action, w tym przypadku skomentuj słowem AI, a wyślę Ci workflow za free, bo to są realne skrypty do moich rolek, które sam nagrywałem. Tak więc tak wygląda ta automatyzacja. Dzięki niej możecie naprawdę zautomatyzować sobie masę czasu. Nie musicie tego budować od zera, dlatego że ja to wszystko udostępniam Wam za darmo. Pokazałem Wam, jak to wygląda, w jaki sposób to działa. Po prostu mam nadzieję, że ten system pozwoli Wam tworzyć teraz treści szybciej niż kiedykolwiek. I jeśli chcecie natychmiast otrzymać ten szablon, szablon kalendarza treści w Notion, szablon kalendarza treści taki tych, gdzie możemy zapisywać te nasze długie posty czy tam artykuły w arkuszu Google, AI Business Avengers, wszystko dostajecie tutaj za free. Nie musicie się nad niczym zastanawiać i niczym martwić. A jeżeli potrzebujesz spersonalizowanej pomocy 1 na 1 we wdrożeniu AI do swojego solo biznesu, to zapraszam Cię na płatne konsultacje AI. Ogarniemy różne tematy, które być może spędzają Ci sen z powiek, a które być może po prostu chciałbyś trochę bardziej pogłębić, żeby wznieść swój biznes na wyższy poziom dzięki potędze AI. I to wszystko na dziś. Jeśli ten film był pomocny, to zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz, a jeżeli chcesz widzieć więcej tego typu materiałów, to zachęcam do subskrypcji. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Dzięki bardzo.